Wjeżdżając przy Sheffield spotkałem fajną panoramę, widok. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Musiałem się zatrzymać i zrobić ujęcie. Siema, witam na kanale Z kamerą w terenie. Dzisiaj zapraszam Was na odcinek ze szczytu z punktu widokowego Mam Tor. Właśnie tam się wybieram, na chwilę się przytrzymałem. Od razu na początek Wam zarzucam tutaj z drogi, co nagrałem, fajne ujęcia, klimat tych wszystkich wioseczek w pobliżu górskich, nadgórskich. Jaki fajny klimat, jak fajnie w ogóle tutaj jest budownictwo zrobione. No i trochę, trochę tutaj widoków z drogi, jak jechałem, także mam nadzieję, że będzie spoko odcinek. Jechałem na miejsce, jak się podobały początkowe ujęcia z tego, co nagrałem po drodze. Mam nadzieję, że spoko. Zaczynam z y, parkingu, który się nazywa Mam Tor National Trust Car Park. Y, już podaję tutaj w dole ekranu. Kurde, strasznie wieje. Już podaję tutaj w dole ekranu, jak dojechać, postcode i te wszystkie sprawy, szpery, bajery. No, więc tak to wygląda. Y, opłata, tam nie wiem ile, trzy cztery funty chyba na cały dzień, ale jedynie online. Tam jest podany, zaraz podejdę pod, pod tablicę informacyjną i zarzucę Wam ujęcie. Tam przez aplikację chyba czy coś się opłaca przez internet. No, także tak to wygląda i chyba będzie ciężko w ogóle z opowiadaniem, ale coś tam spróbuję. Spróbuję coś ugrać, bo strasznie wieje, jak słyszycie. Dobra, trzeba iść, zaraz Wam tą tablicę zarzucę. To jest tak, taka ładna tabliczka. Park Pay using Payphone. Tutaj można sobie ściągnąć.
Wszystko jest tutaj ładnie, pięknie, ale ceny nie ma, czyli nie wiem dokładnie, jakie są ceny. Także pewnie już przez aplikację się sprawdza. Dobra, tak to wygląda. No, można płacić Visa i T P i T D. Dobra, lecimy dalej. Że wam mówię, <laughs> że skoro na dole, na samym dole, bo jesteśmy dosłownie na samym dole, nie widać tego za bardzo, bo tam wysoko w górze, góry się zaczynają. Tak wieje, to co dopiero się dzieje na samej górze? Strach pomyśleć. No dobra, ale do odważnych świat należy, także lecimy, zapraszam. Mnie tutaj bardzo wygodne podejście jest, ponieważ już tak jak widać tutaj schodki są do góry. I najprawdopodobniej tam na samą górę, na ten punkt widokowy Mam Tor też jest wszystko wyłożone, przygotowane. Ktoś się musiał nieźle napracować. Ale całkiem spoko to wygląda. I panowie, schodki tu, schodki tam. Ciekawe jeszcze, jakie wygody są po drodze. Może ktoś kawę na szczycie sprzedaje. Zobaczcie już, co się zaczyna, jakie piękne widoki. A się zmachałem, słaba kondycja. Pogoda jest jaka jest, ale jak to ja mówię, trzeba korzystać z tego, co się ma. Strasznie wieje, dlatego spróbuję teraz coś powiedzieć, bo na górze może być masakra. A więc Mam Tor, nazwa oznacza wzgórze macierzyste. Eee, przyjęła się dlatego, ponieważ osuwiska na jego wschodniej ścianie, z tych osuwisk właśnie ze wschodniej ściany powstało dużo, dużo różnych wzgórz małych, pod nim oczywiście. No i tak się przyjęło, że to jest po prostu góra matka jakby. No, a wysokość jego wynosi, wysokość Mam Tor wynosi pięćset szesnaście metrów nad poziomem morza. Także nie jest dużo, ale wam powiem, tutaj naokoło oglądając, to jest naprawdę, robi taki efekt, jakby to, jakby to było naprawdę więcej, więcej i wyżej. No i tak jak mówiłem, cała dróżka wyłożona kamieniami jest, kamieniami, takim chodniczkiem. Dla mnie to spoko wygląda. I prawdopodobnie to wszystko się ciągnie z kilometr chyba, czy dwa nawet, może i więcej, yy, tam dalej za wzgórzem. Zaraz jak mi się uda to pokazać, to spróbuję wam pokazać, chociaż uff, jeśli, sorry, sorry, słaba kondycha. Jeśli czas mi pozwoli, to może przejdę kawałek, to pokażę w ogóle, jak to fajnie wygląda całe wzdłuż. No ale dobra, dosyć gadania, zarzucam trochę ujęć i ruszamy w stronę szczytu. Zapraszam.
Właśnie o tym tutaj mówiłem, że te osuwiska takie, co powstały. Zobaczcie tutaj. Tam, tam coś tutaj jest właśnie. Tutaj teraz stoję na kolejnym wzgórku takim jakby tutaj wszystko. I też w okolicy tutaj są y, trzy jaskinie, w tym chyba jedna czy dwie pokazowe. Wiem, że ja byłem w jednej. Kto oglądał, to wie, o którą chodzi. Trick Cliff, y, Trick Cliff Cavern. Jaskinia pokazowa, gdzie wydobywają, gdzie wydobywają surowiec półszlachetny Blue John. A kto nie oglądał, to zapraszam na mój kanał, żeby obejrzeć ten film, bo też jest dość ciekawy. No a co, ja ruszam dalej. Ale wieje masakra. Fajny widok, nie? Fajna ta droga wygląda. Taka eska. <laughs> Pewnie słabiutko mnie słychać. Schowałem mikrofon troszeczkę za kołnierz. Pada deszcz. No już trzeba się chyba zmywać powoli do domu. A tutaj a propos tych jeszcze wzgórków takich macierzystych, co powstały z osuwisk, to tutaj, tutaj, tutaj też bardzo widać, tam, tam. Tutaj z drugiej strony podszedłem właśnie. No ale to mi się pięknie podoba. Trzeba będzie zdjęcie zrobić. W materiale użyłem dzisiaj, odpaliłem drona, ale <laughs> zrobiłem tylko jedno ujęcie. Był taki silny wiatr, odleciał mi i po prostu wyskoczył komunikat, że nie mogę, nie może wrócić automatycznie na miejsce startu i musiałem ręcznie próbować kombinować, żeby dolecieć, ale strasznie było, masakra, strasznie wiało. Ale się udało oczywiście. Słuchajcie, z niecierpliwością czekam, aż będzie słonecznie i ciepło, żeby gdzieś wyruszyć po prostu nad morze czy coś, żeby właśnie popatrzeć, pooglądać, tak jak, tak jak właśnie jak jest ciepło, jak jest słońce, wszystko fajnie wygląda, lepiej się nagrywa, lepsze ujęcia wychodzą.
No a jak już nie ma pogody, to trzeba kombinować i improwizować. Było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek z Mam Tor. Żegnam się z Wami. Jak widzicie, strasznie deszcz się rozpadał, także trzeba samemu zawijać się do domu. Co, widzimy się następnym razem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Bądźcie zdrowi.